Witam serdecznie, ja jestem Jaruś albo FuBu, zależy jak to woli. Moi drodzy, dzisiaj tak sobie postanowiłem, że odwiedzę serwer metin dwa kropka pe el, bo tak pisaliście mi z spamem na, na P W, na YouTube. FuBu, dlaczego nie zrobisz prezentacji z serwera metin dwa kropka pe el, T B, T B O, T D O, fu, nieważne. A więc postanowiłem, że stworzę sobie postać. Wchodzę czym prędzej do gry. No i zaraz zobaczymy, co tam będzie można zaobserwować. No na wstępie widzę jakaś nowa bitmapa, jako że dawno, dawno, dawno nie byłem na tym P L-u. W związku z czym jest tak, a nie inaczej. Na wstępie, co możemy zaobserwować po zalogowaniu? Hmm. Trochę ludzi spamuje na czacie, wiadomo, jest to nowy serwer T B O. Trochę tych dropków i tak dalej, takich lata. Ludzie po prostu e, no, rzucili się tak na, jak na baleron w P R L-u, co nie? Dobijemy tutaj jakiś tam, powiedzmy, levelek. Wszystkie moje niki były zajęte, w związku z czym mam nick JaFubu. Mm, więc yy, ten nick był wolny. Mm. Kurwa, tutaj jeszcze mi firewall coś mi tutaj zgłasza, jakieś gówna. Mniejsza o to. E, więc tak, ja już kiedyś mówiłem, tak jak kiedyś e, Bill Gates na jakimś, czy to bodajże był Bill Gates, nieważne, ktoś tam powiedział na jakimś zgromadzeniu, że e, za dwadzieścia lat e, w domach będzie komputer. E, tak naprawdę e, ludzie, którzy to słyszeli, wyśmiali tego pana. Tak samo ja wcześniej mówiłem, e, że ale kolesiowi dziwnie aura miga. Mm, ja wcześniej mówiłem, że tych serwerów, pamiętacie, przed fuzją tych serwerów było od zajebania, co nie? Ja kiedyś powiedziałem, że będzie łączenie serwerów i wykrakałem to łączenie serwerów, tak? Połączyli serwery, powiedzmy jest pięć czy tam sześć, ok? I zacznie się nowa era serwerów, czyli na nowo serwery będą tworzone. Wiadomo w jakim celu, aby jak najwięcej y, wyciągnąć kasy od was, od was, bałwany. Yy, kurwa, no co jest z tym jebanym firewallem? Co chwilę mi coś tutaj wysypuje, jakieś komunikaty muszę dać na zezwól. Yy, wchodzimy do miasta. Miasto, yy, serwera T B O. E, tak, dobrze mówię, tak, testowy, bo opierdolę, o, taka nazwa w skrócie, T B O, albo testowy B O, o, na uploadzie, nieważne jak to zabrzmiało. Więc wchodzimy sobie na ten serwer testowy. Czy ja tutaj będę grał, a czy testowy? To jest yy, nazwa jest testowa, serwer jest jak najbardziej yy, pra-, prawilny. Yy, no sklepów oczywiście jest dużo, jest bardzo dużo sklepów, wiadomo, nowy serwer i tak dalej, robi wielkie wow, aczkolwiek szału nie ma, dupy nie urywa. Ym, wiadomo, każdy się zrzucił na nowy serwer, ym, poprzychodziły ludzie z różnych tam serwerów, powiedzmy tam Negros, Piziegros, Fenix, Samos, Ramos, Jebanos, Żbakos, Kurwakos i tak dalej. No i chcą sobie tutaj wybić się, jaki to nie, nie, nie jestem pro i tak dalej. Sklepów jest no, naprawdę bardzo dużo, aczkolwiek powiem, że w chuj G F zarobi kasy na tych idiotach, którzy kurwa dają się. Um, cena język szyni to sto tysięcy. O, nawet mam tutaj jakąś skrzynię ucznia. Hmm. Jakiś mieczyk sobie założę. Jakieś miksturki tutaj są. Chuj mi te miksturki, to je możemy wyrzucić, kurwa. Ścierwo, nawet nie mogę. O, poty czerwone. Masz co podnieść. Też nie mogę wyrzucić, to za gówno. Um, także no mówię, ludzi jest bardzo dużo. Robi wow. O, już ktoś nawet rybka sobie wystawił, proszę bardzo, cena. Ile? Milion czterysta. Tanio. Powiedziałbym, że bardzo tanio. Nawet kolega, z którym ostatnio gadałem, chyba bodajże z Miszą, też tam coś próbuje na nowym serwerze. To szału nie ma, no szału nie ma, ludzie na dupę nie urywa, no serwer, jak, jak to nowy serwer, tak, każdy chce się wybić tak naprawdę. Mm, przychodzą, podropią, o ten tu sobie nawet kupi tutaj królika, albo komuś ukradł, yy, kupi sobie królika. No właśnie, na takich dzieciakach yy, zarabiają w chuj kasiory, bardzo dużo w chuj kasiory. No i właśnie to jest powodem, yy, dlaczego powstał nowy serwer, no, żeby się odbić od kasy, nie? Czy od do dna, od dołka, nie? Mm, wiadomo, czy ja będę grał na tym serwerze? Jeszcze mi nie pojebało, bao, bao, żebym tutaj kurwa grał, żebym inwestował jakiekolwiek moje pieniądze na Metinie polskim. Nigdy więcej już nie zagram. I tak dalej, i tak dalej. Z przyczyn obiektywnych, niezależnych. Mam swoje powody. Nie będę tutaj nikomu psuł reklamy.
Niech tam sobie mają te serwerki i tak dalej. Ja, ja na pewno nie wrócę już do Metina, przynajmniej nie do polskiego. Na niemieckim mogę zagrać, ale nie na polskim nigdy już. Um, co to jeszcze? No ludzi jest dużo, no nie powiem, tych sklepików powiedzmy jedna osoba wstawi ze trzy cztery sklepy, no to to no, robi, robi to wrażenie, tak? E, jakaś tam topka jest, ktoś tutaj ma jakiś kurwa kostium, ale żeś sobie kostium kurwa kupiła. Nie wiem, czy on da ci plus, plus do inta, chyba plus do, do rozumu dwa procent. Czy cieszysz się głupotą, że wyjebałaś sto złotych na jakiś kurwa głupi jebany kostium, który i tak ci zniknie kurwa po siedmiu dniach. Ty głupia kurwa pało. Lafiryndo. Kurwa, jak ty wyglądasz. Włosy kurwa czerwone, ujebane w, w burakach. Cyce masz kurwa, byś spierdoliła z, z chirurgii plastycznej. Kurwa. A te buty? Święta się dawno skończyły, na chuj ci ten kostium. Z, ty, z tym F M S-em to ty wyglądasz, jakbyś szła na dziki kurwa do lasu. Ktoś do mnie dzwoni. Sorry. Kurwa, nie dzwoń. Muszę telefon schować, sorry. E, także e, tak to mniej więcej wygląda. E, ten znowu tutaj kurwa królik. Bez sensu, zobaczcie. Kupi sobie strój w item shopie z jakimś tutaj kurwa kwiatkiem odstającym. A miecz ma, to jest chyba storczykowy albo srebrny. Zobaczcie, dziad, zobaczcie dziada. Baluje za hajs, za stówę powiedzmy, czy tam nie wiem ile, kupi sobie ten strój. A lata kurwa w mieczu, pff, nie wiem, to jest chyba storczykowy albo srebrny, no nieważne. Je, jebać biedę, jak to się mówi. Lecimy dalej po sklepikach. Yy, budki skórzane plus cztery, siedemset pięćdziesiąt k. No, szału nie ma. Co tutaj jeszcze jest? O proszę, perełeczka. <clears throat> Dwa, dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. No, nieźle. Biała perełeczka. Mm, żółć niedźwiedzia. Kurwa, to żółć niedźwiedzia jest <laughs> kamień woja plus trzy. Um, co tutaj mamy jeszcze? Wstęga dwadzieścia tysięcy. Marmurek sto pięćdziesiąt tysięcy. No. Także tak to mniej więcej wygląda na nowym serwerze. Um, czy coś dodali nowego? Nie zaobserwowałem. Um, poza tym, że napierdalają na tym czacie co chwilę. Kupię zbroję Ying Yang. Mm. Smaczne, świeże, świeże ryby. What the fuck? Um, taniej niż u innych, sprawdź. Um, tak się nikt nie kupi, bo każdy ma tego w chuj. Zobacz, ile tu jest sklepów. Kurwa, przestań dzwonić na chwilę.
O, to jest ten mieczyk. Srebrny plus cztery za dwadzieścia tysięcy. <laughs> Wyjebał na item shopa stuwa, a lata w mieczyku, kurwa, plus cztery za dwadzieścia tysięcy. Śmiech na sali. Podejrzewam, że Yango też nie ma. Znaczy, Yangi są, ale w item shopie. Właśnie. Słuchajcie, są Yangi w item shopie. Kto chce kupić sto sześćdziesiąt baniek za sto dwadzieścia złotych? Też szału nie ma, nie? Hmm, w sumie to jest no, nic ciekawego. Jeszcze sprawdzę, czy są jakieś fishboty. Albo może jakieś, jakieś bociki. Szczerze powiedziawszy, no serwer jak serwer, tak? Serwery robi się po to, aby yy, osoby mogły się wybić, tak? Aby zgromadzić nową mm, rzeszę yy, pojebanych ludzi, którzy zaczną wydawać kasę, którzy mają bzika na punkcie topki, tak jak ja miałem trzy cztery lata temu mm, pierdolce na punkcie to topki. E, tak samo oni teraz mają. Z tym, że kiedyś te stare czasy Metina nigdy nie wrócą. Nigdy nie wrócą i uważam, że kiedyś było lepiej. Teraz ludzie grający w Metina y, są zawistni, są chciwi, y, są pazerni na kasę, y, opierdalają ludzi innych y, i tak dalej, i tak dalej. Y, jacy to oni nie są pro, tak naprawdę to mają wyjebane. Liczy się tylko to, że żeby być to w topce i nieważne. Część z nich na pewno będzie kradła, część z nich będzie kupowała yangi, część z nich kupi jakieś ebony mm, za złotówki. Na pewno tak będzie, bo taniej jest kupić e, jakiś item za złotówki, aczkolwiek mm, w dniu dzisiejszym myślę, że są na tyle, że będą banować. Nieważne, czy ty byś kupił od kogoś jakieś ebonity za, za złotóweczki, e, prędzej czy później tak ten ktoś cię podpierdoli i tyle. E, więc radzę wam uważać, moi drodzy. A jak wam się znudzi mm, takie wydawanie kasy, to zapraszam na, P, na prywatne serwery. Balmora kropka p l czeka na was. Dobra, i przybyłem, zobaczyłem i spierdalam. Nic tu po mnie, siwy dym. Zostawiam zajebistego, puszystego bąka. Takiego. Bawcie się dobrze na tym serwerze mm, T B O, skrót, nie wiem. Testowo, kurwa, bąk na okrągło, nieważne jak to brzmi. E, bawcie się dobrze, moi drodzy. E, wydawajcie kasę, e, albo przejrzyjcie na oczy bądź, i bądźcie, kurwa, normalni. E, to tyle. Słyszałem, że tutaj gra e, Idiota X Rover, ale nie wiem, czy to jest prawda. I tak, i powiem, i tak jesteś pizdą, więc tutaj wiele nie osiągniesz. E, oczywiście J P G G, e, J P, nie, i, przepraszam, J F i jest fajnie. Pozdrawiam Miszę.
z Monka, z Monastyra. Nie wiem, kto tutaj jeszcze gra. Misza, ale serdeczne yy, pozdro dla ciebie, mistrzu mój. No i to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i uploaduję film na YouTube. Mm, jeśli wam się spodobało, to się generalnie spod-, co tu, co tu się może kurwa spodobać? To jest moja subiektywna opinia na ten temat. To jest nic specjalnego, nic szczególnego. Poza tym, że co drugi temat na forum globalnego Metina jest kurwa z promocją na Item Shop. Elo, trzymajcie się, piono dla was, pa pa.